Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Kochani, wczoraj mówiliśmy sobie, jak bardzo ważne jest otwarcie naszych duchowych oczu wiary, światłych oczu serca, o których mówi święty Paweł, i poruszanie się w dwóch równoległych światach, fizycznym i niewidzialnym, naturalnym i ponadnaturalnym. Mamy być jak dziecko. Jezus mówi, jeśli nie staniesz się jak dziecko, nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. Czasami nam się może wydawać, że to, o czym mówimy, jest takie trochę naiwne, takie troszkę dziecięce. Ale właśnie dopóki nie staniemy się jak dzieci i nie otworzymy jak dzieci oczy wiary, żeby zobaczyć rzeczywistość niewidzialną wokół nas, nie będziemy z zaufaniem jak dzieci po prostu poruszać się w tych dwóch światach, to wiele niestety nas minie. Wiele łask nie otrzymamy. I będziemy ciągle na poziomie naszego racjonalnego umysłu wszystko sobie racjonalnie układać i nie będziemy mieli doświadczenia Bożej mocy i Bożego Królestwa w nas i wokół nas. Dlatego mamy być jak dziecko. Pamiętacie, mówiliśmy wczoraj o tym, że żyć pod otwartym niebem to nieustannie żyć w świetle, nieustannie żyć pod głosem Ojca, Jego spojrzeniem, że jesteśmy Jego umiłowanymi dziećmi, umiłowaną córką, umiłowanym synem, że mamy nieustannie prosić o Ducha Świętego, żyć w Duchu Świętym.
Wiedzieć, że mamy Ducha Świętego na sobie, sprowadzać Go na siebie i żyć Jego obecnością, całkowicie na Nim skoncentrowanym. Jeśli Go nie znamy, mamy Go poznawać, czytać o Nim, słuchać o Nim, modlić się do Niego, śpiewać do Niego piosenki, cały czas wzywać Ducha Świętego. I mówiliśmy o aniołach, którzy mają potężną moc chronienia nas w naszym życiu. Nie tylko nas, ale tych, o których się modlimy, o których walczymy. Mamy posyłać do nich aniołów i modlić się za nich przez wstawiennictwo aniołów. To jest bardzo ważne. Kochani, Jezus nie czynił nic, czego nie widział u Ojca czyniącego w niebie. To jest bardzo ciekawe, co mówi. Nie powiedział również nic, czego nie usłyszał od Ojca mówiącego w niebie. Czyli Jezus poruszał się w tych dwóch światach równolegle. Nie uzdrowił nikogo, dopóki nie zobaczył u Ojca, że Ojciec go uzdrawia. Wtedy Jezus wypowiadał słowo i zostało ono zamanifestowane w uzdrowieniu. Jezus nikogo nie uwolnił od złego ducha, od słabości, od niemocy jakiejkolwiek, kiedy nie zobaczył wcześniej Ojca, który czynił to w niebie nad tym człowiekiem. Jezus wypowiadał słowo na ziemi i manifestowała się wola Boża na ziemi. Czyli to, co jest doskonałą wolą Boga w niebie, naszym zadaniem było zamanifestowanie na ziemi. Czyli zobaczcie, Jezus porusza się w tych dwóch światach. Patrzy, co jest wolą Boga w niebie i ogłasza ją na ziemi i następuje doskonałe wypełnienie woli Boga na ziemi. Tą, która ma nieprawdopodobną umiejętność sprowadzania nieba na ziemię, co więcej, nawet zmiany odwiecznych planów Bożych, jest Maryja. Ona ma całkowitą władzę, można powiedzieć, nad nawet odwiecznymi planami Boga. To jest niesamowite. Pamiętacie Kanę Galilejską? Przychodzi do Jezusa i mówi: Jezu, nie mają już wina. Jezus mówi: ale czy to jest moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Jaka godzina? Godzina objawiania, kim jestem. Objawiania Królestwa Bożego. Objawiania przez znaki i cuda i potężną moc nieba. Manifestowania nowego stylu życia. Jeszcze ten czas nie nadszedł, mówi Jezus. Z Ojcem ustaliliśmy inny czas rozpoczęcia godziny objawiania Królestwa Bożego przez znaki i cuda. Maryja tak słucha i mówi do sług: uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. I teraz możemy powiedzieć, że w takim obrazowym klimacie ojciec patrzy na syna, syn patrzy na ojca, konsternacja i ojciec mówi do syna: synu, cóż, przyspieszamy godzinę. Mama powiedziała, robimy, zmieniamy plany.
I jak mówi Słowo Boże, od tej godziny, od tego momentu, od tego cudu wielu uwierzyło w Niego. Jezus objawił chwałę i rozpoczęła się godzina cudów i znaków, która trwała potem przez 3 lata w objawianiu Bożego Królestwa. Maryja ma nieprawdopodobną moc nad sercem Boga, nad zmianami planów Bożych, nawet tych odwiecznych. Dlatego żyjąc w niej, robiąc wszystko z nią, jesteśmy gotowi dać się nieustannie zaskakiwać Bogu, a jednocześnie z całą pewnością wiedzieć o tym, że jesteśmy w woli Bożej, bo Maryja cała jest w woli Bożej. Ale ma również, mówię, możliwość zmiany odwiecznych Bożych planów. Ma taką władzę nad sercem Boga. Kochani, tym, który nas uczy bardzo konkretnie, jak sprowadzać rzeczywistość nieba na ziemię, jest Jezus Chrystus przez swoje znaki i cuda. On nas nauczył tej niesamowitej modlitwy Ojcze Nasz. To jest modlitwa, mówimy, 7 próśb, ale tak naprawdę, kiedy patrzymy w ten tekst grecki, to widzimy, że to jest modlitwa 7 nakazów, 7 ogłaszań. One są wszystkie te prośby w trybie rozkazującym. Ja nakazuję, aby to się stało. Ja ogłaszam, aby to stało się. Czyli, aby wola Boża w niebie zeszła na ziemię. I ja pytam, bardzo często jak nie wiem, co jest wolą Bożą, to pytam, czy w niebie jest to? Jeśli to nie ma miejsca w niebie, to znaczy, że wolą Boga nie jest, aby było również na ziemi. Nie wiem, modlisz się na przykład o twojego męża, który jest alkoholikiem, o twoje dzieci, które są niewierzące. I pytasz Pana Boga: Panie Boże, czy to jest twoja wola, żeby mój mąż przestał pić? Zapytaj, czy w niebie twój mąż może być alkoholikiem? Czy alkoholizm jest w niebie? Czy pytając na przykład Pana Boga o twoje dzieci, zapytaj, czy w niebie jest niewiara? Czy jest ktoś w niebie, kto jest niewierzący? Czy jest w niebie ktoś, kto jest chory? No nie. A tam jest doskonała wola Boga w niebie. Więc jeśli doskonałą wolą Boga w niebie jest to, to moim zadaniem w modlitwie jest sprowadzić to na ziemię. To jest nasze zadanie. Jezus widział Ojca, który uzdrawiał i ogłaszał uzdrowienie na ziemi. Sprowadzał wolę Boga na ziemię. To jest nasze zadanie w modlitwie Ojcze Nasz, która nam jest wzorem wszystkich innych modlitw. I tym mistrzem, jednym z wielu mistrzów, który pokazuje nam, jak sprowadzać rzeczywistość nieba na ziemię, jest między innymi prorok Daniel. Daniel pokazuje nam dwa rodzaje pokuty, skuteczności modlitwy, która jest nieprawdopodobna.
Ta modlitwa pokuty, którą pokazuje nam Daniel, to jest jak moneta, która stanowi całość z orzełkiem i reszką po dwóch stronach. Pierwszym zadaniem pokuty jest uniżenie przed Bogiem, poddanie się Bogu i przepraszanie za grzechy. To jest pierwszy wymiar pokuty. Przepraszanie za grzechy, odwrócenie się od grzechu. Do takiego momentu, w którym ja naprawdę już nie chcę grzeszyć. Całym sobą nienawidzę grzechu. To uniżenie ma być całkowitym poddaniem się Bogu. Dlatego często mówię o modlitwie leżenia krzyżem. Gdybyście, kochane panie, zobaczyły wczoraj cały kościół mężczyzn, którzy położyli się przed Panem w leżeniu krzyżem, w całkowitym uniżeniu, prosząc o ducha pokuty, przepraszając za swoje grzechy względem żon, względem dzieci, względem swojej rodziny, względem Boga. Modlitwa pokuty w całkowitym uniżeniu charakteryzowała wszystkich bohaterów biblijnych. I tak modlił się prorok Daniel. To, co jest dla niego charakterystyczne, to to, że on utożsamiał się z grzechami tych, za których się modlił. Bo my często modlimy się tak, na przykład za naszych bliskich. Panie Jezu, przepraszamy Cię, przepraszam Cię za to, że na przykład, nie wiem, mój mąż pije alkohol. Przepraszam Cię za to, że moje dzieci są niewierzące. Przepraszam Cię za to, że nie chce nam się chodzić do kościoła. Ale problem polega na tym, że my przepraszamy za czyjeś grzechy. Czy to jest dobre? W jakiś sposób tak. Naszym zadaniem jest wstawiać się za innymi ludźmi i też przepraszając Pana Boga za ich grzechy. Ale jest doskonalsza modlitwa. Doskonała modlitwa polega na tym, że ona bardzo przypomina modlitwę Jezusa. Jezus przyjął grzechy wszystkich nas na siebie. Wręcz utożsamił się z grzechem. Słowo Boże mówi, że stał się grzechem na krzyżu. Naszym zadaniem jest również tak się modlić. Czyli jeśli modlisz się za swoich najbliższych, o nawrócenie, przepraszasz za ich grzechy, to robisz jedną rzecz. W całkowitym uniżeniu, w całkowitym poddaniu się Bogu. Mówisz w liczbie mnogiej. My. Nie On jest grzeszny. My jesteśmy grzeszni. Kiedy czytamy, jak modlił się Daniel, zdumieni możemy przeczytać, że Daniel modlił się w ten sposób. On był kadosz, święty. W księdze Daniela nie ma nic powiedziane o tym, że grzeszył. Wręcz przeciwnie, był święty. A on modlił się tak. Panie Boże, przepraszamy Cię za to, że nie słuchaliśmy Twojego głosu. Nie Chodziliśmy do świątyni na modlitwę. Sprzeciwialiśmy się Twoim prorokom, Twoim kapłanom. Buntowaliśmy się przeciwko Twoim przykazaniom. Przepraszamy Cię, Panie. Przepraszamy. Daniel w ogóle tych grzechów nie zrobił, ale on, modląc się w ten sposób, pokazywał Bogu, że nie jestem lepszy od nich, za których się modlę. Że to, że nie robię tych grzechów, to tylko dlatego, że Bóg daje mi łaskę wiary, że Bóg daje mi łaskę modlitwy, że to Bóg zachowuje mnie od tych grzechów. Dlatego ja ich nie robię. A nie dlatego, że jestem taki fajny, jestem taki wierzący, taki wspaniały, cudowny, och i ach. Nie. I Bóg widzi tą pokorę i odpowiada na modlitwę Daniela. W jaki sposób? Po 21 dniach takiej modlitwy pokuty, dniem i nocą, oto Daniel ma objawienie potężnego archanioła Gabriela. Tego archanioła, który ma za zadanie od Boga przynosić najważniejsze informacje z nieba na ziemię. Ten archanioł Gabriel przyszedł do Zachariasza, przyszedł do Maryi. Dzisiaj czytam o zwiastowaniu. To ten sam archanioł. I kiedy archanioł przychodzi do Daniela, mówi coś nieprawdopodobnie ważnego. Mówi tak. Danielu, mężu umiłowany. Pierwsze zdanie. Zobaczcie. Daniel był tak skuteczny w czasie tej modlitwy, nie tylko dlatego, że utożsamiał się z grzechem tych, za których się modlił i przepraszał razem z nimi w całkowitym uniżeniu za cały Izrael, za wszystkie jego grzechy, przepraszał Boga. Ale był przekonany o tym, że jest umiłowany przez Boga. To, co mówiliśmy wczoraj, to jest niesłychanie ważne. Być przekonanym, że jest się umiłowanym przez Boga. 24 na dobę. Jestem ukochany przez Niego. I Gabriel mówi dalej. Danielu, mężu umiłowany, twoja modlitwa została wysłuchana przed tronem Boga już pierwszego dnia. To jest niesamowite. Jeśli modlisz się o nawrócenie, jeśli modlisz się przepraszając za grzechy swoje, swoich bliskich, już pierwszego dnia twoja modlitwa jest wysłuchana u Boga. Już pierwszego dnia. Musisz być o tym przekonany, przekonana. Jeśli modlisz się za swoich najbliższych, modlisz się za swojego męża, za swoją żonę, za swoich dzieci, walczysz o kogoś, kto jest niewierzący, kto ma problemy z grzechami, z wiarą, z nałogami itd., itd., kto odszedł od Boga. Musisz być przekonany. Pierwszego dnia już ta modlitwa została wysłuchana w niebie.
Dlaczego jednak Archanioł Gabriel mówi o 21 dniach? Bardzo ciekawa rzecz. Mówi, 21 dni powstrzymywała mnie walka z książętami Tyru i Persji. Teraz walczy z nimi Archanioł Gabriel, więc ja mogłem przynieść ci informację z nieba, Danielu, że twoja modlitwa jest wysłuchana w niebie i zrobiła dosłownie trzęsienie ziemi w świecie niewidzialnym. Trzęsienie ziemi. Słuchajcie, jakie to jest ważne objawienie dla nas. W momencie, w którym klękasz do modlitwy o nawrócenie, o zbawienie kogoś, o uratowanie kogoś przed potępieniem wiecznym, twoja modlitwa jest już wysłuchana pierwszego dnia przed tronem Bożym. Ale teraz twoim zadaniem jest stanąć do walki z demonami, z mocą ciemności, która zniewala, opętuje, opanowuje tego, kogo się modlisz. U Daniela trwało to dzień i noc 21 dni. On walczył z księciami Tyru i Persji. Kto się za nimi kryje? Potężni książęta ciemności, którzy zniewalają cały naród Izrael. Daniel modlił się w całkowitej pokucie i to spowodowało trzęsienie ziemi w świecie niewidzialnym, wściekłość piekła. Daniela modlitwa uruchomiła potężnych wojowników nieba, którzy zaczęli walczyć z mocami ciemności, zniewalającymi cały Izrael. I dopiero po 21 dniach tej walki Archanioł Gabriel przebił się przez moce ciemności, aby powiedzieć Danielowi: została wysłuchana twoja modlitwa, Danielu. Rozumiesz to? Nie ma niewysłuchanych modlitw. Kiedy czytam Ewangelię, to nie widzę żadnego momentu, w którym można by powiedzieć, modlitwa została niewysłuchana przez Jezusa. Nie widzę żadnego momentu, w którym na przykład ktoś chory by przyszedł do Jezusa, a Jezus by powiedział, nie uzdrowię cię. Nie widzę żadnego momentu, w którym ktoś, kto przychodzi do Jezusa ze swoją słabością, ze swoją niemocą, z opętaniem przez złego ducha, ze swoją udręką, nie zostałby przez Niego uzdrowiony, uwolniony, odnowiony. Nie widzę ani jednego takiego zdarzenia. Jest jedno.
które powinno być dla nas wzorem do postępowania. Otóż Jezus wysyła apostołów, daje im władzę, moc i autorytet nad każdą chorobą, nad każdym złym duchem. Mają manifestować Królestwo Boże, uzdrawiać ludzi, ogłaszać Królestwo Boże, uwalniać od demonów, z każdej słabości, z każdej niemocy. I apostołowie to czynią. Ale oto jest przypadek. Dziwny. Nie spotkali się jeszcze z tym, że tak się dzieje. Modlą się nad osobą opętaną i nic. I zły duch nie chce odejść. Apostołowie są zaskoczeni tym, zdumieni. Dotychczas nie było takiej sytuacji. Modlili się i zły duch wychodził. Teraz jest sytuacja, w której modlą się i nie mogą uwolnić człowieka od złego ducha. Modlą się, modlą i nic. I słuchajcie, idą do Jezusa i mówią: Jezu, coś jest nie tak. Chyba się źle modlimy. Bo modlimy się nad tą osobą i nic się nie dzieje. Jezus przychodzi, modli się, jednym zdaniem wyrzuca złego ducha. I mówi: mała wiara, mała wiara. I dodaje: musicie wiedzieć, że ten rodzaj złych duchów wyrzuca się modlitwą i postem. Modlitwą i postem. Czyli jest jakiś szczególny rodzaj złych duchów, które niszczą nas, które można tylko modlitwą i postem wyrzucić. Ale Jezus mówi pierw: mała wiara. Macie małą wiarę. Słuchajcie, my bardzo często postępujemy tak jak apostołowie. Albo jeszcze gorzej niż apostołowie. Ponieważ modlimy się o kogoś i być może trwa to już miesiącami, a może nawet latami. I w końcu się zniechęcamy i mówimy: widocznie Bóg tak chce. Widocznie taka jest wola Boża. Widocznie coś Bóg chce z tego wyciągnąć. Jeśli nie uzdrawia tego kogoś, nie uwalnia z takiego nałogu. Człowiek nie ma wiary, ciągle jest niewierzący. Mój mąż nie chce chodzić do kościoła, modlę się o niego. Moje dzieci nie chcą chodzić do kościoła. Tkwią w grzechach. Widocznie tak Bóg chce. Nie! Tak Bóg nie chce. Trzeba zapytać, czy ja się dobrze modlę. Czy ja modlę się z wiarą. Czy ja do modlitwy dodaję post. Gdyby apostołowie powiedzieli tak, modlimy się i nic nie wychodzi, człowiek jest cały czas dalej opętany i powiedzieliby, aha, widocznie taka jest wola Boża. Widocznie Bóg tak chce. Trudno, trzeba to zaakceptować. Ten człowiek opętany byłby opętany do końca swojego życia.
Jezus przychodzi i go uwalnia. Czyli to nie była wola Boża. A my często, usprawiedliwiając nasz brak wiary, zniechęcenie, zwątpienie, kiepską modlitwę, mówimy widocznie taka jest wola Boża i przestaje się modlić. Gdyby Daniel, który modlił się o złamanie grzechów Izraela i o przyjście Mesjasza, wstał sobie na przykład po 5 dniach czy po 10 i by powiedział: nie słyszę żadnej odpowiedzi nieba, to jest bez sensu, strzepałby ten popiół, ubrałby się, umył się i ha, żyje sobie dalej tak jak dotychczas. Nic by się nie stało. Ale on modlił się do momentu przełomu. Modlił się, powiedział: nie wstanę z tej modlitwy pokuty, będę modlił się dzień i noc, dopóki nie uzyskam odpowiedzi od Boga. Takiej determinacji nam trzeba. Takiego ducha walki o tego, o kogo się modlimy. Ale sprawdź, czy czasami twoja modlitwa odpowiada charakterystykom modlitwy, która jest zawarta w Piśmie Świętym. Bo może być tak, jak Bóg żali się bardzo prorokom, mówiąc o Izraelu, że ten lud czci mnie wargami, a jego serce daleko jest ode mnie. Może tak być, że klepie modlitwy. Odmawia modlitwy tak, że mogę Bogu odmawiać się spotkania ze mną na modlitwie. I wtedy rzeczywiście to nie jest skuteczne. To nie dociera do serca Boga. Moim zadaniem jest tak się modlić, z taką determinacją, że dopóki nie zobaczę cudu, nie wstanę z klęczek, mówiąc obrazowo. Ale uważaj, Daniel modli się w sposób bardzo precyzyjny. Modlitwą pokuty, uniżenia, przepraszania za grzechy. Daniel, jeszcze jako prorok starotestamentalny, nie ma objawienia Bożego Królestwa, tak jak po przyjściu Jezusa Chrystusa. Widzimy moc Syna Bożego, zupełną nowość życia. Daniel tego nie ma. On zatrzymuje się jedynie na modlitwie pokuty. Ale Jezus mówi, że najmniejszy w Królestwie jest większy niż największy prorok Jan Chrzciciel. Kto jest tym najmniejszym w Królestwie? Ty i ja. Przez chrzest otrzymaliśmy moc modlitwy, która jest większa niż największych proroków Starego Testamentu. Masz wiarę w to? No nie. Dlatego ci się nie udaje.
Jutro będziemy mówić o dalszych aspektach modlitwy synów i córek Królestwa. O tym, że musimy wyjść z pozycji niewolnika do pozycji syna i córki króla na modlitwie. Że nie możemy modlić się modlitwą żebraczą, bo to nie jest nasza pozycja już na modlitwie. Co to jest modlitwa żebracza? Co to jest mentalność niewolnika na modlitwie? Jak walczyć na modlitwie, która jest ogłaszaniem Bożego zwycięstwa, uwielbieniem całkowitym Boga, dowiemy się jutro. Dzisiaj tyle. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Stańmy, powtórzmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga,